Dzień dobry. Dzisiaj mam wielką przyjemność i radość, bo przyszły do mnie dwie nowe talie i chciałabym Wam je pokazać. Pierwsza z nich to Tarot Thelema, który jest dziełem osoby z Polski, a przynajmniej piszącej po polsku, mówiącej po polsku. Pewnie osoby, które się interesują tarotem, wiedzą o tym, ale tak mówię na wszelki wypadek. Przyznam, że nie od razu mnie złapały te karty, jak je oglądałam. Wydawało mi się, że będą za bardzo wyfotoshopowane. Takie miałam obawy, jak na nie patrzyłam. I że są takie trochę zbyt dosłowne. Natomiast muszę przyznać, że z czasem się do nich przekonałam, bo są bardzo, są pełne światła. Bardzo mi się to podoba. I, i jakoś tak, jak pojawiła się okazja, to, to stwierdziłam, że w nie zainwestuję. Jestem bardzo ciekawa, jak się będzie z nimi pracowało. Pierwsze wrażenie super. To pudełko jest dość masywne, z grubego kartonu. Paczka od razu nabiera takiej przyjemnej wagi. Jest w przyjemnym zielonym kolorze, tak? Dominujący kolor jest zielony. Tu jest trochę inny odcień niż tu. No ale najciekawsza jest zawartość. Dobierzmy się do niej. Co jest w środku, kotku? Widzę, że karty są dość grube od razu. Będę to porównywać z Tarot of the Spirit, który ostatnio z Wami wypakowywałam. Od razu widzę, że te karty Thelema są grubsze i od razu pojawia się obawa, że będą się łatwiej niszczyć. Proszę zobaczyć, jaka jest różnica. Takie mam doświadczenie z, z, z boskim tarotem Ciro Marchettiego. Te karty były grubsze i dużo szybciej się niszczą niż inne. No ale zobaczymy, może nie. Okej. Um, zróbmy tu sobie porządek. Ja zacznę może od tej książeczki, która tu jest dołączona. Jest dość gruba, jak na książki zazwyczaj dołączane do talii. Przyjemnie trzeszczy. <laughs> W środku papier kredowy, dość cienki, przyjemny, z połyskiem. Jak widzicie, instrukcja jest po angielsku, włosku, hiszpańsku, francusku i niemiecku. Przy czym e, widzę, że ta angielska jest dużo dłuższa niż wszystkie pozostałe, więc przypuszczam, że tam jest wprowadzenie e, krótkie do tarota, z tego co widzę, co oznaczają karty, e, wielkie arkana po kolei e, wytłumaczone. E, tu się zaczynają małe arkana i najpierw mamy kielichy z cytatami. To są takie podsumowania chyba. Zobaczmy sobie asa kielichów, bo dzisiaj wyciągnęłam tą kartę jako, yy, jako kartę dnia. Unoszę się nad tym pucharem, yy, przynosząc świadectwo przepływowi wód życia. Taki jest cytat tutaj. Jest opisana karta, co się na niej dzieje, tak, że ponad kielichem unosi się gołąb, czy też gołębica, otoczona światłem poran-, porannego słońca i wodą. Woda przelewa się z, z kielicha i tak dalej, i tak dalej, tak? I jest napisane, co reprezentuje woda, co oznacza to, że się przelewa, co oznacza słońce. I tu jest krótkie podsumowanie, tak? Przelew-, emocje, które przelewają się przez brzeg kielicha. Źródło wszelkich wód, które pomagają tworzyć życie, narodziny emocjonalnego połączenia. Tak? Czyli taki jest przykładowy tutaj opis. Jestem ciekawa, czego nie ma w instrukcjach w innych językach. One są po prostu dużo krótsze, z tego co widzę. Tak, tu jest na przykład po hiszpańsku. I opisy wielkich i małych arkan są krótkie i hasłowe. To tyle książeczka. A teraz przejdźmy do sedna i zobaczmy, Karty tarota Thelemy i, i jak, jak one, jak się je czuje w ręku. Tak, ta talia jest gruba. Mm. Brzegi są zwykłe, niezłocone. Dla mnie to dobrze, bo pamiętam, że z boskiego tarota po prostu przez miesiąc osypywał się złoty pył. To jest taka pierwsza karta rozbiegówka, tak? To samo co na okładce. I jedziemy. Głupiec, znaki zodiaku, brama, mag, arcykapłanka, typowa z owocem granatu i e, zwojem, z tajemną wiedzą. E, to jest to, co jest na, na, na pudełku, czyli cesarzowa, cesarz, no, jaki poczciwy, też ma orła. Mają takiego samego orła na tarczy. Tylko ona jest taka zielona, a on jest taki czerwony. Tu jakiś kosmos się odbywa. Papież taki robi gest chrystusowy. Często na, na, na rysunkach Chrystus miał ręce, dłoń w takim właśnie ze zgiętym serdecznym palcem. Taka symbolika. Kochankowie. Anioł nad nimi czuwa. Yy, tą stronę nie będę sobie cienia robić. To jest rydwan. Biały koń, czarny koń. Siła też dość tradycyjna. Jak zwykle musi być lew, pustelnik, koło fortuny. Bardzo statecznie wygląda, jak globus prawie. Sprawiedliwość, która ma twarz, jakby była zaskoczona. Co ona tutaj waży? Pióro i serce. Ciekawe. Wisielec. Śmierć. Widać skorpiona. A umiarkowanie. Diabeł. Diabeł wygląda jak ten aktor, który gra człowieka, człowieka bez twarzy w, w Grze o Tron.
Jaqen H'ghar. Bardzo podobny. Tutaj ludzie są uwięzieni w pajęczynach. On jest zazwyczaj ukazywany bardziej jako ktoś, kto trzyma ludzi na łańcuchach. Tu są pajęczyny i takie czarne błyskawice przeszywają jego ciało i wychodzą z jego dłoni. Jest bardzo złowieszczy, ale i pociągający. Wieża, gwiazda, gwiezdny pył wylewający się do wody. Nietypowe ujęcie, ponieważ tutaj gwiazda stoi cała w wodzie. W normalnym, w tradycyjnych ujęciach ona jest na brzegu, co jest moim zdaniem dość istotne dla znaczenia karty. To, że z jednego z tych kielichów wylewa się woda na brzeg. Pewnie w moich czytaniach trochę to bardziej rozwinę. Księżyc, słońce. Słońce ma róże w środku. Bardzo pogodne. Sąd i świat. To są wielkie arkana. Tu mamy właśnie ten y, as kielichów. Bardzo świetlista karta. <clears throat> Ciekawe, że w takiej próżni on się znajduje. Dwójka kielichów. Trójka, czwórka, piątka dość ponura, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka, dziesięć. O, brzydkie kaczątko. Giermek, rybka wyskakuje z kielicha. Rycerz, bardzo dostojny, królowa i król. Następne idą denary, a z dwójka. <laughs> Ta karta mnie śmieszy troszkę, bo to wygląda jak zejście na plażę nad Bałtykiem. Taka kładka drewniana i on jedzie na tym rowerku pod górę. To jest takie znajome. Trójka, czwórka. Śmieszne, wygląda trochę jak czerwony kapturek. Piątka, szóstka, siódemka, Dziewiątka. Tu też rajski ptak w ogrodzie Edenu. Dziesiątka. Trochę nietypowa ta dziesiątka. Nie ma rodziny. <clears throat> Jest ziemia, czyli może szerzej jeszcze rozumiana. Giermek, rycerz, królowa. Bardzo lubię królową. Moment. I król. Kolejne są różdżki, czy też kije, czy też pałki, różnie to nazywają. As bardzo ognisty. No, w ogóle bardzo ciepłe tutaj barwy dominują. Piątka wygląda, jakby wystrzelała. Szóstka, siódemka, ósemka. Tu podobają mi się te ptaki. Lotne. Dziewięć, dziesięć. Co on tu robi? Ten człowiek. Wygląda, jakby szukał czegoś w ziemi. Gołymi rękami. Zasypał coś? Paź. Rycerz. Zakuty. W ogóle nie widać mu twarzy. Królowa ze słonecznikiem i król. Taki romantyczny. No i miecze na końcu. Oto miecz prawdy. As. Dwójka. Trójka. Bardzo ciemne są miecze, widzę. Czwórka. Piątka. Szóstka. Siódemka. Ósemka. Dziewięć i dziesięć. Ups. Paź. Rycerz. Jakie motylki tutaj. On zwykle jest złowieszczy bardzo. A tutaj dla osłody ma motylki. Królowa. Zgadnijcie, czy lubię tą kartę. <laughs> Oni wszyscy mają motylki. Miecze mają motylki, no proszę. Nawet król mieczy ma motylki. To chyba e, tak zwane ocieplanie wizerunku <laughs> mieczy. E, tak to wygląda. Teraz tak. Karty są dość sztywne. E, Te ostatnie talie, które dostałam, były miększe. I w takim odbiorze na szybko są ciemniejsze niż się spodziewałam. Myślałam, że będą bardziej świetliste. Być może to jest kwestia oświetlenia. Zastanawiam się, jak się je będzie tasować. Może po prostu zobaczę. O! I już wiem, że będą mi się robiły odciski na kciukach <laughs> od tasowania ich. To jest taki twardy papier, który trudno go nagiąć. <clears throat> Będzie stawiał opór. Także yy, bardzo, bardzo tradycyjne ujęcie. Tutaj nie ma żadnych niespodzianek w stylu yy, Tarota Ducha. Tak wygląda rewers. Bardzo piękny, gwieździsty. W ogóle cała, cała ta talia jest taka cała skąpana w gwiezdnym świetle. Troszkę czarodziejska. E, także dobre wrażenie. E, takie, takie tradycyjne ujęcia też są bardzo potrzebne, e, żeby, żeby się łatwo czytało w taki, w taki bardziej tradycyjny sposób. E, one, ponieważ mają ładne obrazy i też nie mają obwódki, to jest dość istotne. One bardzo ładnie wychodzą do, do osoby, która na nie patrzy, czyli w naszym przypadku do mnie i do Was, moi kochani odbiorcy. Więc pewnie zobaczycie je. Może nie w czytaniach na listopad, ale na pewno w ciągu najbliższych kilku miesięcy przynajmniej raz z nich skorzystam. Dzięki za, za to, że jesteście. I niedługo, mam nadzieję, będziemy się widzieć i słyszeć na czytaniach. Wszystkiego dobrego.